Cześć, czołem, kluski z rosołem, sesja wieczorna, niedziela, wrzesień 2023 rok, w łóżku, przed snem. Co ja tu słyszę? Przed uchylone okno. Słyszę kibiców Legii Warszawa. To są chłopy jednak jak trzeba. Kibice to jednak ostoja jest, nie wiem, normalności i przyzwoitości. W tym całym patałajstwie, tym społeczeństwie lewackim, w tych patałachów w rurkach i, nie wiem, metroseksualnych, którzy tam łażą do tego TVN-u. Nie słyszę, znaczy tak, słyszę, nie widzę, co tam mają napisane, ale widzę tutaj w internecie taki największy, o, taki największy napis na Legii, jaki jest. Nie chcemy tu Berlina, Lampedusy, Francji. Dla imigrantów zero tolerancji. Piękne. Myślę, że to jest bardziej skuteczne niż ta zapora, którą wybudowano, która jest potrzebna. A tak z innej jeszcze strony. Tolerancja. Czemu wy się tak boicie, ludzie, że ktoś was nazwie nietolerancyjny? Dlaczego trzeba być tolerancyjny? To jest jakiś idiotyzm. Tolerancyjny to dla mnie się frajerskie jakieś. To trzeba być tolerancyjnym, a wszyscy mówią, no nie, żebyśmy nazwać nietolerancyjnym. Co to za pytanie? Dlaczego? Może ktoś mi odpowie.